Witam wszystkich. Siedzę w czołgu T-34-1942. Battle rating 3.3.
Ale mi tnie 17 klatek.
To jest, mnie jeszcze nie wgrało.
Działo 76 mm. Zobaczymy, jak sobie radzi. Jest czołg totalnie stokowy.
Poza tym u mnie to standard.
Jadę tutaj ze znajomymi. Nie wiem, czy ich będziecie słyszeć. Możliwe, że odrobinę będziecie.
Gdzie my to jedziemy?
Zobaczymy, jak to będzie szło. No, jeden zespawnował się tu obok mnie, ja jadę tutaj górą.
Ja tej mapy w zasadzie nie znam, może dwa razy tylko na niej grałem.
Jadę górą, to znaczy na minimapie to jest dół.
No, widzę cię. Ja jadę w twoją stronę, tak.
Boty. Oj, ależ przestrzeliłem. Cały czas się nie mogę za bardzo przyzwyczaić do tej nowej podziałki.
No i tam jest więcej.
To boty, wiesz?
I to właśnie na minimapie jaka jest różnica w pokazywaniu między bot a graczem?
Bot jest taką cienką kreską, a gracz jest grubą kreską.
Aha.
No, jak widzicie, botami nie ma się co przejmować.
Tak ciało jest jeszcze wolne miejsce.
Nie wiem, czy są tutaj w
No będzie.
No.
formie atrakcji, czy jakiegoś darmowego expa.
No to długo
Może być 2 minuty, a może być więcej. Nie wiemy.
Ciężko powiedzieć.
Dobra,
No, ale jeżeli nie ma przeciwników, no to ja nie mam nic przeciwko temu, żeby sobie troszkę tutaj nabić punktów.
No bo coś zagram, jakby to tam wyjdzie.
No.
57, już ma dużo fajniejsze działo. Z większą penetracją. Na zdrowie.
Tak przeziębiony jesteś?
To już miesiąc.
No ja też od 3 tygodni choruję się wyleczyć nie mogę. To wiesz, co tydzień co innego mam, nie? Jak nie gardło, to kurde zaś zatoki, tak się rzuca.
Okej. Raszujemy tutaj. Z kolegą z drużyny. Ja pojadę tędy.
Robili grafikę w tych czołgach, a tego i
Padło.
Nie ma tu przeciwnika, czyli skupia się mniej więcej przy drugim respawnie.
To mi się przedtem ten T-50 nie wyświetlał, był niewidzialny, a dzisiaj już ten sprawdzałem i go widać. Ale Dawidowi się nie pokazywał.
Zobaczmy, czy kogoś tu zobaczymy. Zawsze to exp. W miarę szybki mamy reload. Skorzystamy. Jest przeciwnik. Bam. Nie został. Od ładowniczego. Coś do mnie strzela.
Z tyłu masz czołg. Leku.
O, widzę. <laughs>
Dobra, artylerii już nie ma.
Wywraca broń.
O, zobaczcie. No jednak coś tu jest nie tak, bo powinienem zginąć. No i dopadł mnie. No słuchajcie, no to jest dziwne, bo powinienem zginąć już dawno. Chyba że on naprawdę jakoś wyjątkowo nieumiejętnie strzelał. Tak naprawdę nie wiem, z czego on strzelał, ale mimo wszystko wydaje mi się, że z tej odległości to powinien mnie spenetrować.
Kurde. Ten tu do mnie wali. Już się nie zdążyłem odbić. To jest za wolne.
Mam przeciwnika.
Mleko po bitwie.
Ostro było.
Może czymś wyższym?
No nawet nie widzi chyba, skąd strzelam.
Nie, no chyba, że T-34 wezmę, nie? TGR, ale to jak tam z panterami to będzie było.
Spadnie.
O, kazulec drugi mi się odblokował, lodówa. Teraz lodówą.
Ajajajajajaj, będzie boleć, będzie boleć. Dobra. Dostaje hity, więc się pali. Dobra, tu mamy jeszcze jednego przeciwnika.
Ja dostałem znak.
Znajduję się mniej więcej w tamtym kierunku. Widzicie, minimapa wszystko ci powie. Jest. Tak, czekałem, aż mi się pięknie obróci. Widzicie, działo sobie nieźle radzi.
Chyba tego KW2
Słuchajcie, nie wiem, czy to ja najeżdżając sobie zepsułem, czy ktoś mi trafił. No ale muszę się naprawić. Naprawiamy się. Chyba najeżdżając tutaj.
No to dobra. Czym to robicie?
No ja tym lodówą KW2.
Ja tam jeszcze gram, jak coś.
Dobrze.
Na razie 7 mam ubitych. Jeśli się zastanawiali, do kogo mówię, to mówię do chłopaków od siebie z klanu. Na TS-ie. Tam był przeciwnik. Ja oczywiście jestem ślepy.
Dobrze, dobrze, wygraj bitwę.
Nie trafiłem. No nic, to pojedziemy. Troszeczkę tutaj.
Ja to pomaluję lodówę za ten czas.
Tu jedzie przeciwnik. Zaraz się nam to pojawi.
West, wiesz, kiedy będzie dev otwarty serwer?
Nie.
Ojej, ależ przestrzeliłem.
I to jest tak, że nie ma jako tako info, tylko w dzień kiedy otwierają, dopiero rzucają info.
Jak tam lepiej ci idzie?
No, tłukę się. Tłukę się.
Kicha, czym jedziesz?
Pięknie.
T54, to 85 czekaj.
Bardzo ładnie nam się wystawił bokiem.
Gdzie wy?
Uwielbiam, jak ktoś tak się mi wystawia.
A bo ja, bo to już jest, lodowa to już jest trzecia.
Którą erę?
Dwójki.
Nie, lodowa już jest chyba trzecia.
Tak? Dobra, no to
No czekaj, nie sprawdzę.
To który był?
Jedziemy.
Ten KW2 mówisz? To już jest trzecia.
No.
Dobra. Zabity.
Tak, trzecia era.
Jedziemy zapolować tutaj na przeciwnika.
To co ty tam mówiłeś, że masz trzecie ery?
Tu się wystawiam.
T54, 80.
Tu się za tą pagórkiem powinienem schować.
54? 30.
T34, 85, T50, C5, T.
No. Słucham 54 i szukam tego, mówię, co to kurde, jakiś premium dodali czy jak?
Zobaczymy.
Oj, ale kurde, trafimy na pantery, to będzie bolało. Zresztą z tygrysami też się kiepskie szanse.
Okej. Obaj mnie widzą. Wygląda tak, jakbym sam został. A tam jest chyba mój gracz. O, ich tam jest trzech. O, nie jest taki hop siup.
Kurde, ale jak to czołg fajnie wygląda.
No, jedzie tam facet i...
W zasadzie to haubica jest czołg.
Nie wiem, wystawię się troszeczkę. No, gdzie on jest? Przecież był, tam jest.
Kurde, ale numer. Na minimalnych detalach, jak sobie przybliżę, to w garażu nawet widzę gwint jest.
Undamaged. Poprawimy się. Okej. Dostał przez włas kierowcy. Tam pojechało to PZ4. Da się zniszczyć? Da się zniszczyć murek. Tylko coś przejechać nie mogę. <laughs> Jeszcze raz. Okej, dało się. Jest to PZ4 tutaj. Wyjeżdża na mnie. Aj, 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 aj. Dostaliśmy po wieży. Dobra.
Fajnie wygląda, jak jest całkiem zardzewiały.
Już funkcjonuje. Okej, po dowódcy.
Siniaka Czeczenia. Na szrocie samochodowym są lepsze te zezłomowane.
No już się chłopak nie wychyli. Tam jest jeszcze jeden przeciwnik. Wychyla się. Widzicie, tutaj jest moment, w którym ustawienia graficzne dają mu najprawdopodobniej przewagę. Bo skoro on mnie widzi, to ja jego też powinienem. Jak jest, sami widzicie. No podjedź jeszcze raz, misiu, nie chcesz? Tam jeszcze jest mój flankujący T-34-57, który ominął przeciwnika. Niesamowite. Tam jest przeciwnik i on po prostu go ominął. Za tą skałą jest najprawdopodobniej. A my zajmiemy się tutaj tą PZ4.
O! Dobra, zabił go. Jest PZ trójka. Wysiadł. Chyba był już uszkodzony mocno. Okej, przejmiemy punkt.
Jak ci Leku idzie?
Kończę. Słuchajcie, 9 kili, 2 to boty, czyli 7 kili. Wszystko stokowym czołgiem. Myślę, że całkiem nieźle mi poszło. Ale zobaczymy, ile zarobiliśmy. Skończył się bonus razy 3. Już znowu była jakaś zmiana w ekonomii. Nie wiem, czy to po prostu skończył się bonus i tak to mniej więcej ma wyglądać. To jest jeszcze ze starego czołgu, z poprzedniej bitwy jakiejś. Niech sobie ten pójdzie. Dobra. 3,5 tysiąca niecałe. Zarobki też, już weźcie pod uwagę, że są z premią. Zobaczmy. No, przy takich cenach to całkiem nieźle. Tak mi się wydaje. Weźmiemy sobie amunicję. Nie wiem, co to za amunicja. A na pewno chcę to. To. Okej, to. Jeszcze zostało troszeczkę punktów. A niech będzie amunicja na pewno pakujemy. Oczywiście, tak. No i widzicie, to jest jedna walka. No jest to troszeczkę lepsza amunicja. A to już jest bez ładunku wybuchowego. Jeszcze widzę, jest z dużą penetracją na jakieś wyjątkowo twardsze cele. No ale ta amunicja całkiem nieźle sobie radziła. No nic, mam nadzieję, że Wam się podobało. Zapraszam Was do kolejnego odcinka. Pozdrawiam serdecznie. Do usłyszenia.